Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearthstone. Poprzedni został niespodziewanie skończony, ponieważ moja mama przyszła do pokoju i coś chciała. A wiecie, nagrywanie jedna sprawa, a rodzina druga, więc wiecie. Dobra. Tak sobie myślę, kim byśmy może pograli. Fajnie mi się grało tym kapłanem, przyznam. Tak. I pomyślę, żebyśmy spróbowali sobie tak, jeden mecz, bo zobaczymy questy, jakie mam, takie co poprzednie. Spróbujemy sobie na razie kapłanem, a jak nie będzie szło nam fajnie, to magiem. Oj, laguje, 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 laguje.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
No nie jest tak źle. A wymieniłem nawet najgorszą kartę, ale okej.
Witaj. Witaj.
Kurde, taki sam tekst. Wybitnie nie mam nic żadnej karty, żeby wsadzić. Murloki. Kurde no. Minusy nie grania kim. Gdybym przynajmniej tym paladynem, to mógłbym sobie użyć teraz. Ta. A ma jeszcze stronników? No, chyba mnie coś zaraz. I teraz mnie już ładnie gościu klepie. Będę musiał zmienić to w talii, bo mam za mało chyba tych małych kart.
Za honor!
Najpierw dowódcę rajdu, żeby zmniejszyć damage, jaki dostaniemy. I co? Ja mogę tyle zrobić w sumie. Ta, jeszcze ta z Dingo.
Mam 5 kryształów.
Muszę to rozważyć.
No muszę, muszę, bo jak nie rozważę, to będzie słabo. Mogę w każdego? Okej. To w tego.
Za mało many.
No. Zostałem zepchnięty do ostrej defensywy teraz.
Gotowe.
Czy... Ta, jeszcze się drwi za mnie gość. No i przegrałem. Zostałem pokonany przez Trala. Czekajcie, no będzie trzeba zmienić w tej talii coś. Tą talię kasujemy. Najlepszy patent na robienie nowej talii. Patrzymy, co nam dadzą. Przynajmniej mam taki patent. Kapłan. W sumie nie jest tak źle, bo jest to nam tak potrzebne. No w sumie za dwie many to. Mogę sobie tą gnomkę ewentualnie wywalić, te dwie gnomki. Czemu tylko jeden limit? Aha, chyba że było już wsadzone coś. Nie mam żadnej, teraz jakąś fajniejszą, bardzo fajną czwóreczkę. O, żółwia. Tylko czy ja mam karty, które zmieniają to na atak?
Kurde, nie zrobię tego kombosa ze zmianą chyba, ale zobaczymy. Podwaja zdrowie stronnika. Czy mam to zamieniające? No niestety chyba nie. Ale dobra, próbujemy na tym. Teraz powinno być trochę lepiej. Kapłanem jedziemy.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
To, to i to do wywalenia. No. No ale się na początek.
Ktoś jest ranny?
W pewnym momencie będę mógł... Jak się nagle urwie nagrywania, to niech się nikt nie zdziwi, bo przyjdzie mi jedzonko. Więc już. No dobra, jedziemy. Okej. Powolutku, powolutku, ale idzie. Potem użyjemy kradzieży. Nie, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Kurde, mogłem tego zniszczyć. I chyba za to zapłacę teraz. No. Bawimy się na zaklęcie? Ja też mam parę fajnych. Technik kontroli umysłu. Dobra. Musimy uważać, żeby nie mieć za dużo na ręce, bo wtedy się wywala. 3, 4, 5, 6, 7.
Schowaj się za mnie.
W sumie już kogoś wystawić.
Nikt nie pobije moich cen.
No, stoją naprzeciwko sobie, co to są? Nie gnomy. Co ja gadam, jaki jestem ten. Gobliny.
Się nie zorientują, kto go załatwił.
Uff. Aha. Tak.
Musimy oczyścić słoneczną.
Tak, jeszcze bardziej go zboostujemy.
To jest lepsza cena.
I uleczymy siebie. Nie ma sensu leczenie tego gościa, ponieważ jak dostanie od tej, to i tak się złamie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Martwię się, że będę miał niedługo za dużo kart na ręce. No, mam trochę ich już. Czekajcie. No. Zadaj 2 punkty.
To jest lepsza cena.
Dobra, zobaczymy, co wywali. Ryzyk fizyk. Akurat tą fajną kartę mógł wywalić. Mógł wywalić jakąś słabą kartę, ale okej. Okej. Dobra, to jedziemy ci z prowokacją.
I tu powoli atakujemy tego. Znowu czyszczenie stołu. No i jest. Aha, tylko że on mi... Okej. Walnijmy mu za tyle. Bo trzeba też coś zacząć wystawiać. Użyjmy teraz tego, żeby nie zostać golim. Tak jedziemy i... Co na to powiesz?
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Gościu odważnie. Jeśli chodzi o to. W tym czasie robimy tak. No, trudno. Nie, teraz sobie jemu lepiej było. Zobaczymy, co powie do nas. A tego gościa mam odpowiedź. Będzie mi musiał zabić tego magmowego, bo jak nie, to zginie. No. Okej.
No chociaż podwojenie teraz ma jakiś sens, ale zobaczymy, czy to koniec jego. Nie. Wiem, najpierw trzeba go uzdrowić. Teraz mu podwoimy. Teraz go walniemy. Tak. Rzucimy tego. Dziękuję. No i czy masz odpowiedź na to, mości panie? Czyli twój koniec? Czy nie? Dziękuję. Moje swoje kopie losowe. Nie, nie będę tego wsadzał do talii. Bo jeżeli my mamy mocniejszą wersję, to po co sobie się zaopatrywać słabszą?
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
No. Już to ładniej wygląda.
Ktoś jest ranny? Już się robi.
Kurde, zepsułem teraz. Mogłem najpierw użyć tak.
No, trzeba się zacząć tego pozbywać.
Już się robi.
Kurde, on poświęci tokena i zabije mi jednego dowódcę rajdu. No.
Już się robi.
Plus jeszcze kradzież myśli. I co ja dostałem? Aha, dowódca rajdu plus chyba tego. Spoko.
Musimy oczyścić słoneczną studnię. Już się robi.
Przepraszam. Halo? Mhm.
Wie pan, gdzie jest sklep Real? To znaczy nie Real, co ja gadam, nie wiem jak to się teraz Groszek. Wie pan, gdzie jest stacja benzynowa? To po stacji benzynowej skręca pan w lewo. Skręca pan w lewo i tam jest... Tak, jak na Mietniów i przed Mietniowem jest taka droga wiejska do domów. Tak, tak. Mhm. Tak, i niech pan jedzie do samego dołu. I gdy będzie pan dojeżdżał, to niech mi pan wyśle sygnał czy coś. Dziękuję, do widzenia. Kurde, nie uważałem, bo gadałem z pizzą. A tu się dużo pozmieniało. I to może oznaczać moją porażkę, ta moja nieuwaga. Aha, bo ja zapomniałem, że mogę przecież ich... Ile on ma maksymalnie? Mogę ich ponad to zwykły poziom zdrowia chyba healać. Dobra, nieważne. Teraz mu też pojedziemy ładnie.
Musimy oczyścić słoneczną.
Kurde, znowu zepsułem. Mogłem dać tę... Ale...
Podaj mi klucz łukowy.
Dobra, ale w tym miejscu chyba zakończę, bo kończy mi się miejsce na dysku. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.